Myślę, że każda osoba, która ogląda ten odcinek, chociaż raz w życiu korzystała z globalnego systemu namierzania, czyli G P S-u. Ale mogę się założyć, że nie każdy zastanawiał się, co nam daje G P S, lub inaczej mówiąc, jakie zastosowanie ma G P S. A o tym oraz o historii powstania dowiesz się w tym odcinku. A więcej informacji po intrze. Zapraszam do oglądania. Koncepcja G P S-u opiera się na czasie i znanej pozycji wyspecjalizowanych satelitów G P S. Satelity przenoszą bardzo stabilne zegary atomowe, które są zsynchronizowane ze sobą i zegarem naziemnym. Wszelkie odchylenia od rzeczywistego czasu utrzymanego na Ziemi są korygowane codziennie. W ten sam sposób lokalizacje satelitów są znane z wielką precyzją. Każdy satelita G P S stale przesyła sygnał radiowy zawierający aktualny czas i dane o jego pozycji. Ponieważ prędkość fal radiowych jest stała i niezależna od prędkości satelity, opóźnienie między momentami, w którym satelita transmituje sygnał, a odbiornikiem, który to odbiera, jest proporcjonalne do odległości od satelity do odbiornika. Odbiornik G P S monitoruje wiele satelitów i rozwiązuje równania, aby określić dokładną pozycję odbiornika i jego odchylenia od rzeczywistego czasu. Co najmniej cztery satelity muszą znajdować się w zasięgu odbiornika, aby mógł obliczyć cztery nieznane wielkości, trzy współrzędne pozycji i odchylenie zegara od czasu satelity. Cztery miesiące temu stworzyłem film pod tytułem Jak NASA ulepsza G P S. Film osobiście uważam, że wyszedł bardzo dobrze, więc zachęcam do obejrzenia, ale tym, co skłoniło mnie do stworzenia tego materiału, była ilość wyświetleń, ponieważ była bardzo wysoka jak na standardy mojego kanału. Więc uważam, że taki temat jest widocznie interesujący i postanowiłem zrobić kolejny film o tej tematyce. Nazwa G P S jest akronimem nazwy Global Positioning System, który pierwotnie miał się nazywać NavSat. Projekt G P S został uruchomiony w Stanach Zjednoczonych w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, aby przezwyciężyć ograniczenia poprzednich systemów nawigacyjnych, integrując pomysły kilku poprzedników, w tym niejawne badania inżynieryjne z lat sześćdziesiątych. Departament Obrony U S A opracował system, który pierwotnie używał dwudziestu czterech satelitów. Został on opracowany do użytku przez Wojsko Stanów Zjednoczonych i stał się w pełni operacyjny w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Dopuszczono go do użycia cywilnego już w latach osiemdziesiątych. Jeden z naukowców zaproponował test ogólnej teorii względności, wykrywając czas zwalniania w silnym polu grawitacyjnym przy użyciu dokładnych zegarów atomowych umieszczonych na orbicie wewnątrz sztucznych satelitów. Specjalna i ogólna teoria względności przewiduje, że zegary satelitów G P S obserwowane przez obserwatorów na Ziemi śpieszyłyby o trzydzieści osiem mikrosekund dziennie w porównaniu do zegarów na Ziemi. Obliczone pozycje G P S szybko stałyby się błędne. Zostało to poprawione w projekcie G P S. Podałem już parę faktów na temat G P S, ale nie powiedziałem jeszcze, skąd wziął się pomysł na stworzenie tego typu urządzeń. Kiedy Związek Radziecki uruchomił, kiedy Związek Radziecki uruchomił pierwszy sz-, Kiedy Związek Radziecki uruchomił pierwszego sztucznego satelitę Sputnika jeden w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku, dwóch amerykańskich fizyków, William Guier i George Weiffenbach, w ciągu kilku godzin zdali sobie sprawę, że z powodu efektu Dopplera mogą określić, gdzie znajduje się satelita na swojej orbicie. Dyrektor A P L dał im dostęp do komputera UNIVAC, aby wykonać wymagane trudne obliczenia. Na początku następnego roku Frank McCullers, zastępca dyrektora A P L, prosił naukowców odpowiedzialnych za pierwsze nasłuchy pozycji Sputnika o zbadanie problemu odwrotnie, czy wskazanie lokalizacji użytkowników, biorąc pod uwagę satelity. W tym czasie marynarka wojenna rozwijała rakietę Polaris uruchamiane przez okręty podwodne, które wymagały do nich znajomości dokładnej lokalizacji okrętu podwodnego. Doprowadziło to ich i A P L do opracowania systemu Transit. System ten został po raz pierwszy pomyślnie przetestowany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Od momentu wdrożenia U S A wprowadziło kilka ulepszonych usług G P S, w tym nowe sygnały do użytku cywilnego oraz zwiększono dokładność i integralność dla wszystkich użytkowników, przy zachowaniu kompatybilności z istniejącymi sprzętami G P S. Modernizacja systemu satelitarnego jest nieustającą inicjatywą Departamentu Obrony U S A poprzez serię przejęć satelitarnych w celu zaspokajania rosnących potrzeb wojska, ludności cywilnej i rynku kosmicznego. Od początku dwa tysiące piętnastego roku odbiorniki G P S wysokiej jakości standardowej usługi F A A zapewniały dokładność poziomą lepszą niż trzy i pół metra, chociaż wiele czynników, takich jak jakość odbiornika i kwestie atmosferyczne, mogą mieć wpływ na tę dokładność. A teraz, żeby nie było wątpliwości na temat przydatności G P S-u, wymienię kilka dziedzin, które korzystają z wynalazku, jakim jest G P S. Astronomia, zautomatyzowane pojazdy, kartografia, telefonia komórkowa, synchronizacja zegarów, śledzenie, robotyka, geodezja, tektonika oraz oczywiście cele militarne, czyli wojsko. To już koniec odcinka, więc chciałbym podziękować za parę minut uwagi i poświęconego czasu na obejrzenie tego filmu. Zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapki, mam nadzieję, że w górę. Jeszcze raz dziękuję i mam nadzieję do usłyszenia.